Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w najnowszym odcinku na kanale Italia Moim Okiem. Dzisiaj zapraszam Was na film z tego miejsca. Jeśli jesteście ciekawi, gdzie jesteśmy i czy jesteśmy ciągle jeszcze we Włoszech oraz dlaczego to miejsce, w którym jesteśmy, może być bardzo, bardzo niebezpieczne i bardzo szkodliwe dla zdrowia, zapraszam Was serdecznie do oglądania dzisiejszego odcinka właśnie z tego miejsca, Rosignano Marittimo. Kochani, miejsce to nazywa się Rosignano Marittimo. Natomiast jeśli spojrzycie na przykład Google Maps, to zobaczycie, że to miejsce może też nazywać się Rosignano Solvay. Solvay, dlatego że tutaj niedaleko znajduje się fabryka, która właśnie nazywa się Solvay. Jest to fabryka belgijska, dlatego Enrico mi podpowiedział, że nazywa się Solvay, bo dla mnie wydawało się, że nazywa się Solvay, ale nie nazywa się Solvay, nazywa się Solvay, stąd też nazwa tego miejsca Rosignano Solvay czasami można znaleźć na mapie. Jesteśmy, kochani, na białej plaży Spiaggia Bianca. Jak widzicie, za mną znajduje się morze, które wygląda po prostu jak z bajki. Jeśli kiedykolwiek byliście na przykład w Meksyku, to właśnie tak wygląda plaża i tak właśnie wygląda morze. A jesteśmy we Włoszech, jesteśmy niedaleko, jesteśmy w regionie Toskanii, jesteśmy niedaleko miasta Livorno, takie większe miasto, które się tutaj znajduje niedaleko, to właśnie Livorno. I generalnie tak, to są białe plaże, ale to są, kochani, plaże, które wcale nie są takie piękne i tak, nie, piękne okej, może są, ale jeśli chodzi o ich niebezpieczeństwo dla naszego zdrowia, no to niestety tutaj muszę postawić znak zapytania, dlatego że nie wiem, nie potrafię Wam potwierdzić ani zaprzeczyć. Podam Wam jedynie informacje, które udało mi się wyczytać na Wikipedii, więc jeśli macie w nosie ten film, to zapraszam serdecznie do rzucenia okiem na Wikipedię i tam znajdziecie informacje dotyczące tego właśnie miejsca. Natomiast jeśli chcecie mnie posłuchać, zobaczyć może widoki, mnie fajniej by było, gdybym była na waszym miejscu, posłuchać i zobaczyć na oczy własne to miejsce, czy na oczy własne, po prostu przez mój film zobaczyć to miejsce. Natomiast jeśli nie macie ochoty na spędzenie ze mną tej chwili czasu, to oczywiście zapraszam serdecznie do rzucenia okiem na Wikipedię, skąd czerpałam informacje do dzisiejszego filmu. Także mówię Wam wprost, że to nie jest wiedza, którą ja posiadam, a po prostu poszłam, żeby doczytać, żeby się dowiedzieć co nieco na temat tego miejsca, żeby coś Wam więcej powiedzieć, żeby nie tylko po prostu stać tutaj i ładnie wyglądać. Kochani, niedaleko tejże plaży, na której się w tym momencie znajdujemy, znajduje się fabryka Solvay, która jest fabryką belgijską, chemiczną fabryką. Chemiczną fabryką. I tutaj już generalnie powinniście się zastanowić nad tym, chemiczna fabryka, i tutaj znajduje się ona bardzo niedaleko. Ja próbowałam nakręcić Wam, żebyście zobaczyli, jak blisko jest ta fabryka. Może mi się uda pokazać ją w tle teraz.
Tutaj z tyłu znajduje się ta właśnie ta fabryka, więc ona jest bardzo blisko plaży. Ona powstała w 1914 czy tam 12 roku, nie do końca pamiętam. W każdym razie znajduje się naprawdę w sąsiedztwie plaży takim, no bezpośrednim, no można powiedzieć. I generalnie tak, Wikipedia podaje, że ta fabryka od początku, kiedy powstała, miała po prostu rury do oddawania tych wszystkich resztek z produkcji właśnie no, na tą plażę, na to morze. Dlatego też generalnie te plaże są białe, bo fabryka ta używała na przykład sody oczyszczonej do właśnie produkcji. Ona produkowała różne rzeczy, ja nie pamiętam dokładnie, co produkowała, natomiast resztki tego, co ona tam miała w produkcji, wyrzucali po prostu do wody i na plażę i w związku z tym była to między innymi właśnie soda oczyszczona, była to woda utleniona, był to chlor i było to też na samym początku jej produkcji, to się zmieniło w 2008 roku, czyli bardzo niedawno. Jakby ta fabryka pozbyła się rtęci, po włosku rtęć to mercurio, ja musiałam specjalnie sprawdzić, jak się tłumaczy mercurio na polski i tłumaczy się to po prostu rtęć, czyli żywe srebro i oni wszystko to do 2008 roku razem z rtęcią włącznie wyrzucali, słuchajcie, na plażę i wyrzucali do wody. Dlatego też napisane jest na Wikipedii i generalnie jest to też jakby, jak się wchodzi na wejście tutaj na plażę, to jest napisane, że jest zakaz kąpania się właśnie między innymi przez to, że plaże te i woda ta jest mega, mega zanieczyszczona. Jest mega zanieczyszczona i w dodatku może być naprawdę dla zdrowia bardzo niebezpieczna. Oczywiście nie ma żadnych potwierdzeń, znaczy Wikipedia potwierdza, że oni wyrzucali resztki do wody i na piasek, natomiast tutaj generalnie nie obawiają się tego aż tak bardzo, mówią, że to nie jest potwierdzone, że to są jakieś legendy. Enrico to nazywa legendami. Natomiast nie wchodzi do wody, w sensie wszedł tylko stopami, ale Ali absolutnie nie pozwala na piasku czy do wody się bawić, po prostu się obawia, chociaż ja mu powiedziałam, że <clears throat> jeśli faktycznie wyrzucali tutaj rtęć do wody czy na piasek, no to rtęć generalnie oddycha się również rtęcią, co jest też bardzo niebezpieczne dla zdrowia i w ogóle dla naszego wnętrza, więc generalnie jeśli jesteśmy tutaj i faktycznie oni wyrzucali rtęć, no to może być tak, że po prostu nieważne, że ona nie wchodzi do wody, ale oddycha tym powietrzem rtęciowym. Więc generalnie tak, fabryka to już wiecie i generalnie to, co chciałam jeszcze Wam powiedzieć na początku tej przy wejściu do plaży, jest zakaz kąpieli, słuchajcie, zakaz kąpieli, czyli po prostu zakaz wchodzenia do wody. Dziwne jest dla mnie to, że przy plaży, nie wiem, czy to widać, myślę, że to widać, znajduje się, słuchajcie, banino, czyli jak to się nazywa? No wiecie, ten ochroniarz wodny, jak to się nazywa? Ratownik, o, ratownik. Przy plaży znajduje się ratownik i pokażę Wam teraz, zresztą w ogóle w ciągu tej mojej przemowy, długiej, bo długiej, ale dlatego, że chciałabym po prostu, żeby ten film był jednym odcinkiem, czyli po prostu pokażę Wam to miejsce i dzisiaj odcinek się zamknie.
Słuchajcie, są ludzie w wodzie, ludzie w wodzie, dzieci w wodzie, psy w wodzie, mimo że jest po prostu zakaz wchodzenia do tej wody i mimo że są właśnie te legendy, czy te historie prawdziwe, trudno powiedzieć, mówiące o tym, że ta woda jest mega zanieczyszczona, mega szkodliwa i może być po prostu dla zdrowia bardzo niebezpieczna. Także kochani, jak widzicie, Włosi sobie nic z tego nie robią, nic jakby w ogóle ich to nie obchodzi, że mogą źle skończyć. Mimo wszystko wchodzą tutaj, rozbijają namioty, jest tutaj naprawdę bardzo wiele ludzi. I generalnie ja pytałam się Enrico, no ale to twoi znajomi co mówią? Przyjeżdżają tutaj? No więc Enrico mi mówi, że warto jest tutaj przyjechać, żeby to zobaczyć, bo plaże wyglądają naprawdę jak te w tropikach. To prawda, ja potwierdzam, że po prostu plaże są białe i woda jest naprawdę lazurowa. Nie wiem, czy film odda dokładnie to, o czym mówię, natomiast mam nadzieję, że tak. Wrzucę wam jeszcze na Instagram jakieś zdjęcie, żebyście mogli zobaczyć naprawdę, jak to wygląda. Więc jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie na mój Instagram, gdzie znajdziecie właśnie zdjęcia. I Enrico generalnie mi potwierdza, że jego znajomi mówią, że warto jest tutaj przyjechać, żeby to zobaczyć. Jest część tych znajomych, którzy absolutnie tutaj nie przyjeżdża, dlatego że czyta, wie i stara się być poinformowana o tym, co się może wydarzyć podczas pobytu właśnie na tej plaży. Helikopter. A są tacy, którzy generalnie przyjeżdżają i nie wchodzą do wody, tak jak na przykład my. Przyjechaliśmy tutaj raczej, żeby wam pokazać taką nowinkę, taką perełkę tutaj, która znajduje się w regionie Toskanii. Więc generalnie są tacy, którzy nie wchodzą do wody, a są tacy, którzy, jak wam zresztą pokażę, nic sobie z tego nie robią, że mogą faktycznie jakby mieć wpływ negatywny na ich zdrowie, to powietrze, ta woda, ponieważ nie wiem, czy wiecie, jeśli nie wiecie, to ja wam powiem, ale to też nie dlatego, że wiem, bo jestem taka mądra. Czytałam, że rtęć przedostaje się również przez skórę, więc nie ma znaczenia, czy ta rtęć generalnie jest w piasku, w wodzie, czy wy tak naprawdę dotykacie, czy nie dotykacie. Możecie ją wdychać, możecie po niej chodzić i ona może po prostu się dostać do waszego organizmu i ma tak samo negatywne i bardzo złe skutki na wszystko to, co macie w środku, czyli na nasze flaki, na wasze wnętrzności. No więc generalnie ja myślę, że my się będziemy zaraz stąd zbierać. Tak naprawdę chodziło tylko o to, żebyśmy po prostu tutaj przejechali tędy, zrobili sobie dwa zdjęcia, pokazali wam to miejsce, aniżeli żebyśmy tutaj plażowali jakoś specjalnie. Takiego zamiaru nie było. Jesteśmy w drodze do Sieny i w Sienie będziemy w dniu jutrzejszym. W dniu dzisiejszym w Sienie odbywa się palio, kochani. Palio, czyli generalnie po całym mieście biegają konie, ale nie tak luźno biegają konie, tylko po prostu jest wyścig konny. To jest coś niesamowitego. Myślę, że może mi się uda powiedzieć wam coś więcej na temat palio w Sienie, jak będziemy gdzieś bliżej tego miejsca. Teraz zostawiam was tylko z tymi plażami białymi, bielusieńkimi.
tymi tropikalnymi plażami. A jeśli chodzi o Sienę, to będzie już to może w następnym odcinku. Opowiem Wam też, co się je w tych regionach, ponieważ nie je się tylko i wyłącznie makaronu, ale je się też fantastyczną zupę, którą mam też Wam zamiar pokazać, jeśli tylko uda mi się znaleźć takie miejsce bardzo typowe dla tego regionu, gdzie po prostu podają tą zupę, z chęcią Wam ją pokażę. A tymczasem pokażę Wam jeszcze kawałek tej plaży, plaży białej w tym miejscu, w którym jesteśmy. I mam nadzieję, że zostawicie kciuk w górę, że wpadniecie na Instagram, żeby zobaczyć zdjęcia z tego miejsca. Jeśli będziecie gdzieś w okolicach Livorno, czy będziecie w drodze do Florencji, generalnie będziecie gdzieś w okolicach Pizy, to warto jest wstąpić tutaj, żeby po prostu zobaczyć ten fenomen białych plaż. Natomiast ja na waszym miejscu nie wchodziłabym do wody i generalnie nie zabierała ze sobą dzieci, żeby bawiły się w tym piasku. Ale to oczywiście zostawiam wam, waszej decyzji do podjęcia, bo generalnie to nie jest mnie o tym osądzać, co robicie, jak robicie. Ja generalnie widzę tą fabrykę w oddali i trochę przechodzą mi dreszcze po ciele generalnie, ale jak mówię, zostawiam do waszej decyzji, czy wchodzić, czy nie wchodzić, czy zostać, czy nie zostać. To by było, kochani, na tyle. Teraz pokażę wam, pokazałam już w trakcie filmu, w trakcie tej pogadanki te rzeczy, o których mówiłam, także dziękuję wam serdecznie, że jesteście ze mną. Zapraszam serdecznie do śledzenia mnie w dalszej mojej karierze na YouTubie i tak jak mówię, powtarzam kilkukrotnie, kilkunastokrotnie, wpadajcie na Instagram, gdzie na bieżąco mnie możecie zobaczyć zdjęcia i relacje z tego, co robimy. Dobra, kochani, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa!